Słowo bardzo piękne. Mówi owego dnia, gdy zapadł wieczór. Tak się zaczyna dzisiejsze słowo. Owego dnia. Którego dnia? No tego dnia, które było proklamowane przez ostatnie dni, kiedy gromadziliśmy się jako Jego lud, jako Jego ciało, jako Jego Kościół. Te wspaniałe mowy w przypowieściach, kiedy Chrystus mówił o tym ziarnie rzucanym w ziemię, kiedy mówił o tym, że to ziarno samo w sobie ma moc. I my wiemy, że mówił to też w kontekście tej nowej rzeczy, którą On tworzy, nowej drogi. On jest tym ziarnem i my możemy być tym ziarnem, jeżeli w nas jest to nowe życie. Bóg nas chce wsiać w ziemię, wsiać w wydarzenia, wsiać w nasze rodziny, nasze małżeństwa, w miejsca pracy, w nasze sąsiedztwa, w których mieszkamy, żyjemy. Mamy być tym ziarnem wsianym, ziarnem, które ma w sobie moc, a moc ma w sobie to ziarno, które jest nowym ziarnem, tą nową pieśnią, które jest tą nową drogą, która poprzez ten nowy sposób życia, ten sposób życia objawia obecność Boga, uobecnia Boga. Także ludzie mogą widzieć Boga twarzą w twarz, doświadczając i widząc nasze umieranie ożywiające. To jest ten dzień na wieczór. Nie wiem, czy pamiętacie słowo wczoraj, kiedy autor listu do Hebrajczyków mówił nam o tym, że trzymajcie się mocno nadziei, trzymajcie się mocno nadziei, potrzebujecie wytrwałości, bo przychodzą sytuacje trudne. I dzisiaj widzimy właśnie taką sytuację trudną uczniów. Trzymajcie się mocno nadziei. Potrzebujecie wytrwałości w godzinach próby. Nie dać sobie zabrać, wyrwać nadziei, że to jest ta droga, że Chrystus jest odpowiedzią. Bo Chrystus mówi, przeprawcie się na drugi brzeg. Jeżeli jesteśmy Jego uczniami, to nie czynimy niczego sami z siebie. Mówimy, bądź wola Twoja, kiedy się modlimy. Ufam, że rano, kiedy wstajecie, modlicie się modlitwą Ojcze Nasz. I mówimy, bądź wola Twoja. I każdego dnia, kiedy mówimy, bądź wola Twoja, mówimy, Panie, chcę pójść tam, gdzie mnie poprowadzisz. I Chrystus mówi, przeprawmy się na drugi brzeg. Ale w czasie tej przeprawy na ten drugi brzeg, co to jest ten drugi brzeg?
Pamiętacie, kiedy Chrystus po zmartwychwstaniu ukazuje się na brzegu, na tym drugim brzegu? To jest to nowe życie, to jest wieczność, która chce wkroczyć już w naszą rzeczywistość. Autor listu do Hebrajczyków mówi, że wiara jest zapowiedzią, jest przedsmakiem tych rzeczy, których się spodziewamy. Jest zadatkiem. Jest takie użyte słowo zadatek. To znaczy, że mamy już coś w ręku z tego, co w pełni otrzymamy. A pragniemy życia wiecznego, tego zwycięstwa nad śmiercią, tego, że Bóg osuszy łzy, że Bóg zabierze lęk, da nam tę zdolność kochania, przebaczania. To jest wieczność, bo taki jest Bóg. Mamy zadatek i Bóg chce nam dać zadatek, ale ten zadatek otrzymuje się w godzinach próby. Dzisiaj widzimy godzinę próby. Ta burza na morzu, która przychodzi. Dlaczego jest ta burza na morzu? Przecież Chrystus jest pośrodku nich. Wydaje nam się czasami, że nas to nie spotka. Tak, mamy może takie oczekiwania, że jeżeli jesteśmy z Chrystusem, to nas burza nie spotka. To nie będzie takich większych trudności, nie będzie kłopotów, nie będzie problemów, nie będzie awantur w małżeństwie, nie będzie poważnych kryzysów, nie będzie trudności z dziećmi, z pieniędzmi, z pracą, że skoro jesteśmy przy Chrystusie, to nas to nie spotka. A dzisiaj widzimy, że spotyka. Żeby się przeprawić na drugi brzeg, żeby wejść w ten nowy sposób życia, potrzebujemy tej burzy na morzu. Chrystus w kazaniu na górze mówi o tym domie, który jest zbudowany na piasku i na skale. I mówi w jeden i w drugi dom. Na jeden i drugi dom spadają deszcze, nawałnice, burze. Tylko jest ta jedna różnica, że ten dom, który jest zbudowany na skale, ostoi się, ten drugi nie. I tu też widzimy, w czasie tej burzy na morzu objawia się serce uczniów. Oni są z Chrystusem powołani, ale kiedy przychodzi burza, Marek podaje tutaj tak, bez znieczulenia to słowo, bo u Łukasza i u Mateusza, którzy przekazują to słowo, to wydarzenie burzy na morzu, wygląda to inaczej. Oni mówią, że budzą Chrystusa i mówią: Panie, ratuj, giniemy. A Marek, który przekazuje Ewangelię Piotra, mówi bez znieczulenia. Mówili: Panie, nic Cię to nie obchodzi, że giniemy. Ja myślę, że to dla mnie, przynajmniej dla mnie to słowo jest o wiele bliższe.
Bo kiedy przychodzą burze, kiedy są poważne problemy, to ja nie mówię: Panie, ratuj, tylko mówię: Panie, nic Cię nie interesuje moje życie. Gdzie jesteś? Nie ma Cię. Jesteś nieobecny. Jak mi się to mogło przydarzyć? Dlaczego mnie? Nie odpowiada? Nie odpowiada? Myślę, że tak. Myślę, że odpowiada. Ale to jest ten moment, który po pierwsze te burze objawiają tak naprawdę, ile we mnie jest wiary. Bo co to jest wiara? Wiara to jest zaufanie Bogu. Albo mam zaufanie i mówię do Boga rzeczywiście Ojcze i tak naprawdę tym żyję, że jest Ojcem. I mówię, bądź wola Twoja. Wobec tego, kiedy przychodzą te trudne wydarzenia, wiem, że jest Ojcem. Wiem, że jest ze mną. Wiem, że rzeczy, które daje, są dobre dla mnie. Mają mi służyć, bo Bogu służy, do Pana należy ziemia i wszyscy Jego mieszkańcy. Wobec tego Bogu nie wymyka się historia. Skandale, nie skandale, różne trudne sytuacje nie wymykają się Panu Bogu. One są Jemu podległe. One Mu służą. I poprzez te wydarzenia Bóg służy nam, żeby nas przeprowadzić na drugi brzeg. I przede wszystkim najpierw, to jest to słowo, które Chrystus mówi do uczniów, kiedy przyjdzie Duch Święty, pierwsze co zrobi, to przekona świat o grzechu. I w tej burzy naprawdę jest obecny Duch Święty, który mnie przekonuje, jak mało jest we mnie zaufania, jak łatwo mi ufać, kiedy otrzymuję wszystko, na co mam ochotę, kiedy mi wszystko przychodzi łatwo, prosto, bez problemów, kiedy nie muszę się męczyć, to wtedy mi jest łatwo ufać i mówić, że Bóg jest dobry. A kiedy przychodzi burza na morzu i ufam, że Duch Święty wam to tłumaczy na te wydarzenia, które może dzisiaj są, może wczoraj były, może Pan przygotowuje na to, co ma nadejść. Jak trudno wtedy nie mówić: Panie, nic Cię to nie obchodzi, że giniemy. Ale te wydarzenia są ogromną łaską, bo kiedy pozwolę Duchowi Świętemu pokazać mi moją rzeczywistość, to jest ten następny moment. Bo uczniowie na końcu zadają pytanie, które jest kluczem tej Ewangelii, sercem. Kim On jest? I to jest właśnie to, że nie chodzi tylko Bogu i przede wszystkim o to, żeby pokazać, jakże wam brak wiary, ale Jemu chodzi o to, żebym Go poznał, żebym poznał, kim On jest. Nie znał Go ze słyszenia. Te wydarzenia wszystkie trudne są po to, jest miłość Boga, która przychodzi w tych wydarzeniach i mówi: pragnę, żebyś odkrył wreszcie, kim jestem. Dzisiaj śpiewamy kantyk Zachariasza, który mówi, że Bóg da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi.
Właśnie dzięki tym wydarzeniom Pan chce nas uwalniać od tego lęku przed umieraniem, przed śmiercią. Dać nam kosztować słodyczy Jego obecności w tych wszystkich wydarzeniach. Dać nam zaufanie, tak jak czytamy w Księdze Hioba, jest takie powalające zdanie w Księdze Hioba, które mówi: nawet jeżeli Wszechmocny mnie zabije, dalej będę mu ufał. Rozumiecie? Ufać Bogu. Wbrew wydarzeniom, wbrew temu, co panikuje mój rozum, wbrew temu, co wszyscy mi dookoła mówią. Ja wiem, że Stwórca mój żyje. Ja wiem, że odpowie, że mnie przeprowadzi na drugi brzeg. Tak jak Abrahama, mówi list do Hebrajczyków, tak jak zrealizował wszystko, co zamierzał, dlatego że nasze życie jest oparte o Jego obietnicę, o Jego Słowo. Dlatego jesteśmy tutaj i to Jego Słowo staje się ciałem. Mówi, moje życie wydane, bierz i jedz. Trzymajmy się mocno nadziei, bracia. Potrzeba nam wytrwałości. Potrzeba nam korzystać także z tych naszych momentów zwątpień, żeby odkrywać, kim jest nasz Pan. Żeby móc pójść za Nim, dokądkolwiek podąża, jak mówi Księga Apokalipsy. To są ci ubrani w białe szaty, którzy je wypłukali we krwi baranka, którzy idą za Nim, dokądkolwiek On idzie. Oby Pan nam dał tę łaskę.